W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku na pustyni w Nowym Meksyku operator słyszy w radiu dziwny sygnał, który sprawia, że jego pies szczeka jak szalony. Mężczyzna łączy się z kilkoma innymi urządzeniami, ale nie może zrozumieć dziwnego hałasu, więc dzwoni do innej stacji, która mówi mu, że sygnał pochodzi z Roswell. Zabierając ze sobą psa i radio, operator udaje się na przejażdżkę, aż w oddali widzi dym i światło. Jego ciężarówka nagle traci moc, a pies wyskakuje szczekając. Operator podąża za nim i znajduje płonący obszar z czymś dziwnym pośrodku. W tym momencie słyszy hałas i wpada w panikę, patrząc w górę na bardzo jasne światło. Na Antarktydzie w dwa tysiące trzecim roku grupa naukowców widzi na skanerze dziwny obiekt zakopany pięć metrów pod lodem. Nie wiedząc, co z nim zrobić, postanawiają wysłać go do stacji badawczej NASA. Tymczasem na Uniwersytecie Kalifornijskim kryptolog Julian próbuje prowadzić zajęcia, podczas gdy studentka nieustannie z nim flirtuje. Ponieważ ją ignoruje, wysyła mu niegrzeczną wiadomość, ale on po prostu zamyka laptopa. Po zajęciach Julian spotyka się z doktorem Buckmanem, który otrzymał zdjęcie satelitarne dziwnego obiektu znalezionego na Antarktydzie. Jest tak duży, że początkowo myśleli, że to skamieniały wieloryb, ale potem zidentyfikowali dziwny sygnał radiowy pochodzący z niego. Nagrali go na płytę C D, którą Buckman daje Julianowi do przestudiowania. Kilka godzin później Julian ma obsesję na punkcie ukrytego znaczenia sygnału. Ma on rozróżnione grupy tekstów i impulsów, co oznacza, że wcale nie jest przypadkowy. Uruchomienie specjalnego oprogramowania na komputerze pokazuje, że sygnał ma imponującą częstotliwość, silniejszą niż cokolwiek na Ziemi. Julian przekazuje te wyniki Buckmanowi i przekonuje go, by przydzielił mu miejsce w śledztwie. W międzyczasie w laboratorium badawczym na Falklandach dwóch naukowców również znajduje dziwny sygnał radiowy, a ponieważ nie mogą go rozgryźć, wysyłają go do obserwatorium w Arizonie. Tam kolejni dwaj naukowcy zauważają, że sygnał został wzmocniony i zgadzają się wysłać go do NASA. Kilka dni później Julian leci samolotem na Antarktydę. Szalejąca burza sprawia, że samolot trzęsie się jak szalony, a piloci mają trudności z przygotowaniem się do lądowania, ponieważ widoczność jest słaba. Na szczęście baza ma jasne światła i piloci używają ich jako wskazówek do lądowania. Samolot ślizga się przez chwilę, ale na szczęście zatrzymuje się, zanim cokolwiek się stanie. Kiedy Julian w końcu wchodzi do bazy, wita go Naila, która oprowadza go i przedstawia szefowi, doktorowi Gierekowi. Następnie Julian zostaje zabrany, aby zobaczyć tajemniczy obiekt, który został wykopany, ale nadal jest pokryty lodem. Zgodnie z przepisami pozwalają mu topnieć naturalnie, choć zauważyli, że topnieje w nietypowym tempie. Zarówno Gierek, jak i Julian uważają, że obiekt może być pochodzenia pozaziemskiego. Julian przygląda się bliżej, a kiedy dotyka lodu, tajemnicza energia rozchodzi się po jego ramieniu i sprawia, że wraca do wszystkich wspomnień z ostatnich kilku dni. Kiedy Julian zdejmuje rękę, skóra jest czerwona. W tym momencie Julian zostaje znaleziony przez doktor Kate, która okazuje się być jego byłą. Nie wierzy, że uda mu się uniknąć kłopotów, ale mimo to błaga go o zachowanie, ponieważ ten projekt jest dla niej ważny. Tej nocy Julianowi śni się coś świecącego wewnątrz lodu.
Budzi się w środku nocy, gdy słyszy dziwny hałas i wychodzi z pokoju, zauważając przemykający cień i tony wody na podłodze. Gdy podąża za śladem, wyczuwa coś za sobą i odwraca się, tylko po to, by tajemnicza energia pokazała mu wizję wszechświata, incydentu w Nowym Meksyku i dziwnych stworzeń. W tym momencie Julian budzi się ponownie, niepewny, czy to mu się śniło, czy nie. Rano Naila pokazuje Julianowi eksperyment nad genetycznie modyfikowaną żywnością, który pozwolił im wyhodować kukurydzę na Antarktydzie. Na polu kukurydzy jest dość ciepło, więc zespół pracuje w niewielu ubraniach. Julian zauważa, że Kate bardzo dobrze dogaduje się ze Straubem i staje się zazdrosny. W międzyczasie agent rządowy i sekretarz obrony przyglądają się profilom Juliana, Giereka i Buckmana. Okazuje się, że Julian w przeszłości był niegrzeczny wobec uczennicy i dlatego na kilka lat porzucił nauczanie, pracując dla NASA. Tą uczennicą była Kate. Przyglądają się również sygnałowi udostępnionemu im przez NASA i odkrywają, że jest on identyczny z tym z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. W bazie Julian spędza cały swój czas na badaniu sygnału, nie robiąc większych postępów. Dołącza do niego oficer łączności Grisham, który opowiada, jak znalazł sygnał pochodzący z lodu. Na lunch duet udaje się do mesy, gdzie Julian poznaje resztę załogi. Pytają go o jego pracę, a Straub wyśmiewa go za wiarę w kosmitów. Jakiś czas później załoga odkrywa, że ma przerwę w komunikacji, co zdarza się często podczas burzy. Julian sprawdza obiekt i jest zdumiony tym, jak bardzo śnieg stopniał, wskazując, że teraz mogą prawie zobaczyć sam obiekt. Naila myśli, że czuje impuls niskiej jakości w stawach, ale kiedy próbuje dotknąć lodu, Julian ostrzega ją, by tego nie robiła. Sygnał nie był harmoniczny, gdy Grisham znalazł go po raz pierwszy, co oznacza, że teraz są dwie lub więcej oddzielnych częstotliwości połączonych w jeden sygnał. Ponieważ Julian nie może połączyć się z satelitą, przekonuje Grishama, by załatwił mu antenę i podłącza do niej swój komputer, by mógł kontynuować analizę sygnału. Następnego ranka cały budynek trzęsie się przez kilka minut, a tajemniczy obiekt spada z wieszaków. Załoga idzie to sprawdzić i w końcu widzi sam obiekt, ponieważ pozostało niewiele lodu. Wygląda jak nic, co widzieli wcześniej, a kiedy Kate go dotyka, zostaje porażona prądem. Dochodzą do wniosku, że obiekt jest skałą magmową powstałą w wyniku erupcji, co wskazuje na meteoryt. Sygnał jest dokładnie taki sam jak dane z samolotu, więc Julian wierzy, że to czarna skrzynka. Wracając do komputera, wyjaśnia swoją teorię, ten obiekt spadł na ziemię przez pomyłkę i wysyła sygnał do ratowania. Wykorzystując wszystkie te nowe informacje w połączeniu z matematyką, Julianowi w końcu udaje się odszyfrować część wiadomości. Nadal nie mogą go zrozumieć, a Straub wyśmiewa go za to. Grupa robi sobie przerwę na przekąskę, a Straub upiera się, że pomysł kosmitów jest szalony, ale wszyscy inni zgadzają się z teorią Juliana. W tym momencie zostają wezwani z powrotem do hali serwisowej, ponieważ członek załogi znalazł zagnięcenie na obiekcie.
Zespół omawia pomysł otwarcia go, a Kate martwi się o potencjalnego wirusa lub inne organizmy chorobotwórcze, ale Straub wskazuje, że laboratoria są zamkniętymi środowiskami i wszyscy zgadzają się otworzyć je rano. W międzyczasie Buckman zostaje wezwany do Białego Domu, aby omówić straszne wieści dotyczące tajemniczego obiektu. Kontakt z bazą jest nadal niemożliwy ze względu na pogodę, ale rząd sprzymierzył się już z rosyjską łodzią podwodną i wysłał ją w kierunku bazy z głowicami nuklearnymi gotowymi do wystrzelenia. Następnego ranka zespół podłącza obiekt do jednej ze swoich maszyn za pomocą kabli i wywołuje reakcję elektryczną, która neutralizuje wstrząsy. Obiekt nadal generuje prąd wewnątrz, ale teraz mogą go dotknąć bez obrażeń. Następnie używają piły, aby rozciąć obiekt, znajdując bardziej miękką warstwę pod twardą powierzchnią zewnętrzną. Gierek bierze kawałek obiektu i potwierdza, że jest to stop węgla, który został wystawiony na działanie ekstremalnego ciepła. Na komputerze Juliana wiadomość ciągle się zmienia, a on mówi Naili, że obiekt próbuje się komunikować. Kiedy Naila mówi, że to jak gra wideo Mint Maze, daje mu to pomysł, jak poradzić sobie z wiadomością i po kilku próbach i błędach w końcu udaje mu się ją przetłumaczyć. Mówi i nie otwieraj. Julian i Naila wpadają w szał i biegną do hali serwisowej, ale gdy tam docierają, jest już za późno. Z obiektu wydobywa się świecąca energia, która sprawia, że człowiek piła krzyczy z bólu. Jego ciało zaczyna się topić i wkrótce dochodzi do eksplozji, która rani wielu członków załogi i niszczy większość obiektów w pomieszczeniu. Spowodowało to również awarię generatora, który wyłączył zasilanie w bazie do czasu przejęcia kontroli przez baterie awaryjne. Po zdobyciu kilku latarek, reszta grupy schodzi do zatoki, aby sprawdzić stan rannych pracowników. Wszyscy żyją, z wyjątkiem pilarza, który spłonął na śmierć. Kiedy przyglądają się bliżej dziurze pozostawionej przez piłę w obiekcie, są zaskoczeni odkryciem dziwnie wyglądających części organicznych. Pilot Tony szturcha go trzonkiem miotły, a membrana zaczyna się wypalać, aż nowa dziura ujawnia, co naprawdę znajduje się wewnątrz obiektu – zamrożony kosmita. Nie mogą stwierdzić, czy tylko śpi, czy jest martwy. Nagle Naila mówi, że robi jej się niedobrze i zaczyna krwawić z nosa. Upada na kolana, a jej twarz również zaczyna się topić. Wkrótce coraz więcej pracowników zaczyna przechodzić przez to samo, co sprawia, że grupa zdaje sobie sprawę, że istnieje jakiś rodzaj wirusa, który uciekł z obiektu i jest teraz w powietrzu, likwidując ich jeden po drugim. Przerażeni, nieliczni ocalali biegną do zamkniętego pokoju, aby być bezpiecznym i obserwować obcego na kamerach bezpieczeństwa. Grisham próbuje skontaktować się z kimś w celu uzyskania pomocy, ale łączność nadal nie działa. Gierek wyjaśnia, że choroba czasami zwalnia, aby uniknąć zlikwidowania rzeczy, na której musi żyć, więc istnieje szansa, że ocalali również mogą zostać zainfekowani. Podczas gdy grupa walczy o to, co robić, obcy otwiera oczy.
Zanim załoga ponownie spojrzała na ekran, stworzenie zniknęło z zatoki. Postanawiają go poszukać i zdobyć broń przyniesioną przez pilotów. Używając tylko latarek, załoga zaczyna przeszukiwać zatokę serwisową. Straub jest przerażony, gdy czuje coś na plecach, ale to tylko Kate. Grisham również szuka, nieświadomy, że coś obserwuje go z daleka. Odchodzi, gdy Grisham odwraca się z latarką. Obecność zaczyna podążać za Tonim, który krzyczy, gdy widzi coś poruszającego się w cieniu. Gdy Julian próbuje wspiąć się na kilka skrzyń, aby dotrzeć do następnego poziomu bazy, Kate wyłącza zasilanie w pokojach, których nie używają, a Julian spada. Szybko dochodzi do siebie i zaczyna podążać za dziwnym hałasem, aż w końcu znajduje kosmitę, który wydaje się być przestraszony. Julian odkłada latarkę, używając łagodnych słów, próbując udowodnić, że jest przyjazny. Obcy powoli wychodzi i zbliża pazury do latarki, pochłaniając jej energię, dopóki nie zgaśnie. Następnie kosmita podchodzi do Juliana i ostrożnie chwyta jego głowę obiema rękami, dzieląc się energią. Kiedy obcy otwiera oczy, Julian zaczyna mieć piękne wizje reszty wszechświata. W tym momencie pojawiają się pozostali, a Traub mówi Toniemu, by strzelił z pistoletu. Pocisk trafia kosmitę, a z powstałej rany wydobywa się silna wiązka energii, powalając Toniego i Grishama, gdy próbują się zbliżyć. Gdy cała energia zostanie wydalona, kosmita upada i umiera, powodując, że jego ciało rozpada się do punktu zniknięcia. Tony wyjaśnia, że myślał, że obcy chciał zlikwidować Juliana, ale nie zgadza się, mówiąc, że dotyk obcego był bezpieczny. Nie zmienił się w strach, dopóki nie pojawił się Tony. W tym momencie Biały Dom w końcu znajduje dziurę w burzy i kontaktuje się z bazą. Buckman wyjaśnia, że wiedzą o obcym i infekcji, więc Julian zapewnia go, że choroba nie opuściła bazy. Następnie Buckman mówi im również o incydencie w Nowym Meksyku i zabójczym patogenie, na który obcy są odporni. Istoty te komunikują się ze sobą za pomocą telepatii i zlikwidowały już wszystko na Marsie. Kiedy Julian ogłasza, że obcy nie żyją, sekretarz obrony decyduje, że wysadzenie bazy jest jedyną opcją, jaką mają, aby pozbyć się wirusa. Chce, aby Buckman okłamał załogę i powiedział im, że nadchodzi pomoc, ale Buckman odmawia i mówi im tylko, że rosyjska łódź podwodna jest w drodze. Julian czyta między wierszami i pyta, ile mają godzin, na co Buckman odpowiada, że trzy. Po zakończeniu rozmowy Straub wariuje i mówi, że chce odlecieć samolotem, nawet jeśli burza jest zła. Julian przypomina mu, że są zarażeni, a odejście oznacza przeniesienie wirusa do świata zewnętrznego, ale Straub uważa, że gdyby rzeczywiście byli zarażeni, już by nie żyli. Gdy łódź podwodna zbliża się, naukowcy przeprowadzają testy krwi, aby potwierdzić, że nie są zarażeni, chociaż Julian wskazuje, że ten nowy wirus może być nieznacznie mały i ukrywać się w białku. Straub postrzega to jako sygnał do odejścia, a Tony go wspiera, ale inni nie. Brak wsparcia Kate doprowadza Strauba do szału i obraża ją, próbując ją zaatakować, ale Julian porusza się szybciej i powala go ciosem.
Podejrzewając, że Straub i Tony i tak spróbują odejść, pozostali zabierają broń Toniego i zmieniają hasła na zamkach. W rosyjskiej łodzi podwodnej przygotowują się do wystrzelenia atomówek za osiemnaście minut. W bazie Kate i Julian kończą zmieniać ostatni zamek i trzymają się za ręce, aby się pocieszyć, dopóki nie usłyszą strzału. W mesie Straub i Tony skaczą razem na Grishama i używają widelca, by dźgnąć go w szyję. Podczas walki pistolet zostaje wielokrotnie wystrzelony, a kule trafiają w ścianę, sufit i ramię Giereka. Gdy Grisham traci przytomność, Straub i Tony chwytają pistolet i zaczynają uciekać w tym samym czasie, gdy wracają Julian i Kate. Straub strzela ponownie, trafiając Kate w ramię. Gierek zdaje sobie sprawę, że obaj mężczyźni będą uciekać przez rury spustowe na polu kukurydzy i wysyła Juliana za nimi. Strzelając do wszystkich zamkniętych drzwi, Straub i Tony docierają do pola kukurydzy. Gdy biegną, sama ich obecność zaczyna likwidować całą kukurydzę, potwierdzając, że rzeczywiście są zarażeni. Tony zmienia zdanie i chce zostać, ale Straub nadal chce uciec i grozi Toniemu pistoletem. W tym momencie Julian pojawia się w oknie i Straub strzela do niego pierwszy, ale Julian robi unik w samą porę. Tony wykorzystuje odwrócenie uwagi, by skoczyć na Strauba i zaczyna walczyć z nim o broń. Po chwili walki Straub obezwładnia go i strzela do niego. Słysząc zbliżającego się Juliana, Straub kontynuuje ucieczkę, likwidując każdą roślinę w pokoju, gdy przechodzi obok. Kilka razy próbuje zastrzelić Juliana, ale zawsze kończy się to niepowodzeniem. W końcu obaj mężczyźni dostają się do rur i szybko przez nie przechodzą, aby następnie znaleźć ogromny zestaw schodów. Pościg trwa dalej, a Straub bezskutecznie strzela. Kiedy w końcu dociera do włazu, natychmiast wybiega na zewnątrz tylko po to, by znaleźć wir energii, który go uwięził. Julian również wychodzi, ale niewidzialna bariera uniemożliwia mu dalszy ruch. Próbuje powiedzieć Straubowi, aby się nie ruszał i oddychał powoli, ale Straub nie słucha i nadal panikuje, ponieważ nie może oddychać. Stopniowo energia pokrywa ciało Strauba i dezintegruje go, aż nic z niego nie zostaje. Energia powoli obejmuje również Juliana, tylko po to, by pokazać mu więcej miejsc we wszechświecie i nadchodzącą bombę atomową. Julian w końcu rozumie, że wir energetyczny jest statkiem kosmicznym obcych, który przybył na ratunek teraz martwemu kosmicie i biegnie z powrotem do środka, aby zabrać pozostałych ocalałych, Kate, Giereka i dziewczynę naukowca. Otwiera frontowe drzwi, aby szybciej wyjść na zewnątrz, a inni są początkowo nieco nieufni, ale szybko rozumieją, kiedy widzą dwóch kosmitów wewnątrz wiru. Dziewczyna i Gierek idą pierwsi, a następnie Kate i Julian podążają za nimi, trzymając się za ręce. Statek kosmiczny pochłania całą czwórkę i odlatuje tuż przed uderzeniem bomby atomowej w bazę, wysadzając ją w powietrze. Kilka godzin później rząd wysyła oświadczenie, że baza została zniszczona przez eksperymentalny reaktor jądrowy i nazywa wszystkich poległych bohaterami. Jednak czwórka ocalałych leci teraz w kosmosie. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.